W ostatnim wideo zajmowaliśmy się zamienianiem formuł na tekst. No tylko co by było, jeśli akurat w komórce nie było formuły, a chcielibyśmy ją zamienić może na coś innego, albo w ogóle po prostu sprawdzić, czy w danej komórce jest formuła. No i nie robić tego ręcznie, po prostu klikając na komórkę i patrzeć, czy tu jest formuła, czy jest właśnie na początku ten znaczek równa, czy go nie ma. No teraz w Excelu dwa tysiące trzynastym będzie taka możliwość, jest funkcja ISFORMULA, czyli piszemy równa się ISFORMULA, szybko podpisanie to, teraz po prostu sprawdzamy komórkę, którą chcemy zbadać, czy jest formułą, czy nie. Control Enter, no i true, czyli jest formuła. Tu jest formułą, to przeciągniemy sobie w dół do końca, no i odpowiednio true, jeśli jest formułą, false, jeśli nie jest. No i co pomoże nam to zrobić? No, żeby tak jakoś było, miało to ręce i nogi, zobaczmy sobie równa if, czyli polskie jeżeli, no i sprawdzamy. Test logiczny, to od razu mamy true albo false ISFORMULA, czyli sobie piszemy ISFORMULA, nie, to było A dwa, zamykamy odpowiednio teraz średnik, wartość, jeżeli prawda, no to wykorzystaliśmy wcześniej funkcję formula to text, naszą referencją było A dwa teraz, no i znowu zamykamy sobie, czyli jeśli jest formułą, to po prostu zamień formułę na tekst, a jeśli nie jest, to niech będą po prostu puste znaczki, od razu będzie widać. O, i teraz sobie dwa razy klikniemy i wypełnij do końca. No i widzisz od razu znacznie lepiej widoczne, czy jest formułą, czy nie. Połączenie funkcji odpowiednich daje bardzo ciekawe wyniki. No i jeśli chcesz, pod spodem jest link do pobrania właśnie tego pliku z rozwiązaniem oraz też z możliwością przećwiczenia. Tak odpowiednio jest tu paragrafik szósty i paragrafik szósty w nawiasie O D P, czyli już z odpowiedzią. Tutaj ja już to wyczyszczę, żebyś sam sobie przećwiczył, jak działa w Excelu dwa tysiące trzynastym odpowiednia funkcja, bo te pliki są też przygotowane dla wcześniejszych filmów właśnie z Excela dwa tysiące trzynaście.